Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam.
Tomek i przyjaciele.
Zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma.
Wyspę Sodor otacza piękne, błękitne morze. Są tu zielone pola i piaszczyste złote plaże. Są rzeki, strumienie i wiele drzew, wśród których śpiewają ptaki. Są młyny i kopalnia węgla i port, do którego trafiają przybywający na wyspę goście. Na wyspie jest wiele linii kolejowych. Kto tam sunie po torach? To Tomek. Witaj, Tomku.
Witajcie, przyjaciele! Miło mi was widzieć na wyspie Sodor.
Kuba da sobie radę. Kuba to jaskrawo-czerwony parowóz. Zawsze chce wyglądać najlepiej, pracować najlepiej i pokazywać wszystkim wokół, że to on wie najlepiej. Na wyspę Sodor zawitała już zima. Tomek, Staś i Kuba pracowali w stoczni. Szykowali wagony, które zawiozą do Wielkiego Wodnikowa. Musieli przyjechać punktualnie. Staś patrzył, jak Kuba przesuwa wagony. Chichotały i brykały. Kuba szybko ustawił swoje wagony w jednej linii.
Nikt nie robi tego lepiej niż ty.
E, to było proste. Popatrz, jak łatwo przestawię ciężkiego Hektora.
Kuba zabrał Hektora. Staś patrzył, jak Kuba podczepia Hektora na koniec pociągu. Zaczął sypać śnieg.
Ja jestem gotowy. Widzimy się w Wielkim Wodnikowie.
Zaczyna padać śnieg, Kubo. Powinieneś spytać kierownika o prognozy.
Kuba nie lubił, gdy ktoś mu mówił, co ma robić, a szczególnie przy Tomku i Stasiu.
Ja zdecyduję, co zrobimy. Ta pogoda wcale mnie nie martwi.
Więc Kuba podpiął się do pociągu i powoli opuścił stocznię.
Kuba pędził przez wioski. A śnieg sypał coraz mocniej. Kuba stanął na światłach. Wtedy przyleciał Harold.